O, działa. Lecimy! Kurwa, ruszyć się nie da, puść mnie. A gdzie mam iść? Training area. Ludzie idą skillować. Dobra, walę z aksa. Lecimy, lecimy. Nie wiem jeszcze, gdzie idę. Ale gdzieś idę. O, chłop dwarfy bije. Dobra, zostawię mu. Tylko ja bez skilli chuja zrobię tutaj. Szczerze. No jest giga lipa. Ale ciężko będzie. Bez skillowania. Tu nikt nie wchodzi? Nie. <laughs> No dobra. O kurde. Nie! Ja pierdolę. Tam się nie idzie ewidentnie. Gdzieś na prawo idą. Są orki. Czemu on tak bije, ty? No czekaj, bo ja mam coś do odebrania. Co ja dostałem? Golden Account, Hoodie Box, Autoloot Scroll, Big Slots. Co? Trochę ludzi w tym mieście zaczęło. Nawet. Ja bym chciał iść, czekajcie, mapkę tu gdzieś miałem. Dragonfall. W sumie może te dwarfy bym spróbował, tylko bez itemów i jak tam będzie nalurowany, to chyba ciężko będzie. Zobaczymy, może już ktoś tam wyczyścił i będzie się dało wejść, bo jak tam będzie się dało wejść na te dwarfy, to już tam będzie chill. No ale zobaczymy. Chuja, dalej jest lipa. No dobra, to kolejna miejscowa. Idziemy zobaczyć to. Tu widzę, ktoś bije. Ja musiał sobie goldcoina dać do autoluta. Patrz, nawet jakieś PvP były, ty. O, rarek. He! Jednego mopka zabiłem. No ale niewiele daje. Ty, przecież na tym exp nie leci w ogóle. Na tych goblinach. Czemu ludzie to biją? Nie no, to jest lipa. Ja bym musiał iść, zobaczyć.
Na minusy może? Chociaż na minusy na 8 levelu? Kurde, nie wiem. Minusy są dalej. Kurde, tam na dole to pewnie jest lipa, co? Tam jest lipa, tu jest lipa, ja pierdzielę. Też w kurwice typa. O, mój minosik. Ty, ale tu fast atak jest na tym serwie. Pa i armorek lepszy, pyk. Nie wiem, ogólnie to jest kurde lipa. Wszędzie jest pełno ludzi. Gdzie jeszcze mógłbym iść? Cyklopy platformy są po lewo od miasta. Może tam spróbuję pójść, coś tam znajdę. 737 osób online. Starty serwerów są najgorsze, nie? No i tu gdzieś to powinno być. Pa, łopata nawet jest. Ja mam łopatę. Dobra, tylko pytanie, czy jak spadnę, to czy nie wypadnę? Kurwa, ciężko tam będzie. No dobra, czyli tam są cyklopy. Ja nie uwalę cyklopa na takim skillu. Raczej. W sumie jakoś dużo rzeczy nie mam, no jak się wywalą, to unlucky. Nie wiem, czy to są blesy jakoś na początku do któregoś levela. O. Umarł ziomeczek. Cyk, dzięki za hajsiwo. No ale te cyklopy too strong. Dobijając cyklopa straciłem kurwa pół HP, nie? Co to jest ogólnie ciekawego w shopie? O, Ultra Training Axe. Może powinienem to kupić, co? Szczerze to nie ma jest tutaj takiego chyba. Kurde, ten skill szybko nawet leci. Jakiś offline training by się przydał. Dobra, idę zobaczyć, co tam się dzieje. Czy znajdę gdzieś jakąś miejscówę, żeby wbić chociaż level. Te dwarfy ja obstałem, że dalej nie są ten wyczyszczone. O, pa, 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 pa. Ty, no gościu, waliło cię. Ty, bo ja broń mam do treningu założoną. I to nie jest wyczyszczone, czy jest? Oj, nie jest. <laughs> No dobra, tak nie, to idziemy na minusy. Dobra, coś tu może będzie do zabicia. Że ludzie się trochę już wyewakuowali. Kurde, tyle typa biega. Dobra. Ja bym chciał, idę spróbować się stąd wydostać na... Do Thais może pójdę. Ha, ty w ogóle jak ja biję z Aksa, to mi wszystkie skille lecą. Spoko. Tu na minusy na prawo mógłbym iść. A zobaczę, jak tam mroty wyglądają. I orki w sumie tu są. Dobra, tu jest pełno. A orki? Trole. Ty, nawet bije on. Tu nie ma Exoryiko chyba. Ty, ja na defie w ogóle biję, what the fuck? No, i od razu lepiej. Ja się dziwiłem, czemu ja damage nie mam? Warrior już tam czeka na mnie. Dumeczek. <gasps> Epic Sabre. Attack speed. Szkoda, że takie gówno. Ale fajnie, no. Ten system przedmiotów mi się mega podoba tutaj. Są epiki, dodatkowe staty losowe. Mega, mega fajne. Ty demonik ork się zrespił. Co to oznacza? Nie wiem. Ale słaby jest. Pyk. Rzeczy mi dropnął. Dropnął mi Magical Bone'a, jabłuszko i 3 HMM. O kurwa. Ty, bo to już jest grubo. Ja chyba powinienem Magic też bijać, nie? Bo on 0. UT Volux. Aha, to nic nie daje prawie, ja pierdzielę. Dobra, ale tutaj na orki to chyba nikt nie przychodzi. 500 to ich raczej nie zabije, ale wezmę. O. Rar. Mag plus 10, co to znaczy? Nie mam pojęcia. <laughs> A, ja w ogóle level wbiłem, 9. Nieźle, nieźle. M level plus 2. No i zajebiście. No i mam piąty M level już. Łatwo, łatwo.
Mam jakąś eksurkę albo coś? Mam. Pyk, jedyneczka, tak. Tak. Eksurka. Tego taska raczej nie zrobię, bo nie będę bił 500 orków. Ale kurde, wydaje mi się, że jakiś giga low rate jest na tym serwerze, nie? Jakoś tak mega wolno ten level leci. Rar maczeta, ja pierdzielę, taki lucik. Ale ogólnie często lecą te rarki, epiki i tak dalej. Ciekawe. Ciekawe, czy to jest kwestia tego, że bije mobki na jakiś low level, czy tak jest zawsze.